Chyba muszę zrobić jakieś zakupy książkowe, bo powoli kończą mi się książki, o których chcę Wam opowiadać. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Dziś zajmiemy się publikacją, która jest dosyć gruba, ale ma mało obrazków. I o czym ta encyklopedia jest? Moi drodzy, jest to spis projektantów ułożonych alfabetycznie, ładnie, pięknie, z krótką notką na temat ich działalności, twórczości, bla bla bla. E, więc jeśli ktoś się interesuje modą od strony projektowej, od strony tego, kto ją tworzył, kiedy zaczynał, jak to z tymi projektantami było, to jest to książka dla Was. Chciałam też powiedzieć, że na przykład są, no dobra, dużo ich nie jest, ale twórcy biżuterii też są uwzględnieni. Znaczy, oczywiście pod, pod warunkiem, że byli co bardziej sławni w Stanach, no nie?